Jesteście przygotowani na różne scenariusze odnośnie właśnie pandemii, bo tak naprawdę pewnie i kontrakty, i wiele innych spraw jest uwarunkowanych od tego, jak będzie dalej rozwijała się sprawa właśnie koronawirusa.
No, ten okres też transferowy był taki, te momenty, kiedy przylatywali Amerykanie, to też powodowało, że była cała masa nowych wymogów, nowych rzeczy, z którymi się trzeba było zmierzyć. Były sytuacje, że niektórzy gracze amerykańscy mieli nawet problem na samym lotnisku, żeby być wpuszczonym do samolotu, mimo że mieli wszystkie dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Potem po przylocie dla przykładu do Polski to kierowca odbierał zawodników, oni trafiali natychmiast do mieszkań, nie mieli z nikim kontaktu, badania na koronawirusa i tak dalej, i tak dalej. Także tych rzeczy jest cała masa, kontrakty też trzeba było inaczej skonstruować. Tutaj była potrzebna wola obu stron, i klubu, i zawodnika, żeby znaleźć taki konsensus. Wiele nowych rzeczy, wiele takich sytuacji, które wcześniej nie miały miejsca, no ale co, no trzeba sobie z tym po prostu wszystkim radzić i iść do przodu.
W żużlu jest tak zwany komisarz sanitarny, jest regulamin, reżim sanitarny. Tutaj w koszykówce też coś takiego was będzie obowiązywało?
Dzisiaj, bo rozmawiamy w środę, no to dzisiaj rano odbywały się te obowiązkowe badania na koronawirusa dla całej drużyny, dla całego klubu. My zresztą regulamin to wprowadziliśmy już od początku przygotowań. Też 20 lipca, jak zawodnicy rozpoczynali przygotowania, to też od razu wszyscy zawodnicy i wszyscy pracownicy klubu przeszli badania na koronawirusa. Są te wytyczne, to wszystko jest na bieżąco monitorowane głównie przez Łukasza Witczaka i Artura Packa, także no dbamy, próbujemy, ale też wiemy, że z tym wirusem jest tak, że można robić wszystko, a tak i tak niestety ten wirus gdzieś tam się pojawi.
Już były przypadki w klubach EBL właśnie, że niektóre były wysyłane na kwarantannę, bo pojawił się koronawirus w jednym czy w drugim klubie.
No były takie przypadki i Arka Gdynia, i Polpharma Starogard, i Śląsk Wrocław, także to na pewno są ciężkie, trudne momenty, tym bardziej, że ten sezon startuje szybciej, że mało czasu jest na przygotowania i na pewno to dla tych klubów jest duże, duże utrudnienie. No, trzeba być przygotowanym na wszystko, tak? My też mamy jakiś taki wariant, plan B, co by się działo w momencie, kiedy trafi zespół na kwarantannę, ale mam nadzieję, że to, chociaż ciężko w to uwierzyć, ale że to nas jakby nie dotknie.